Grupa Tubądzin od prawie czterdziestu lat wyznacza trendy we wzornictwie. Jest liderem innowacji. Jako pierwsza polska firma rozpoczęła produkcję wielkoformatowych płytek gresowych, które swoim rozmiarem sięgają aż stu dwudziestu na dwieście czterdzieści centymetrów. Tubądzin rocznie produkuje piętnaście milionów metrów kwadratowych płytek. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku firma rozpoczęła nową inwestycję. Kosztem osiemdziesięciu milionów złotych rozbudowała swoje centrum logistyczne o nowoczesny magazyn wysokiego składowania wraz z automatyczną strefą kompletacji. Inwestycja jest odpowiedzią na szeroko pojęte potrzeby rynku oraz na zmiany, jakie przyszły w sposobie dystrybucji. Jej celem jest przyspieszenie i optymalizacja procesów logistycznych. Budowa zakończyła się w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, a w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku magazyn został oddany do działania. Za kompleksową koncepcję, projekt i realizację systemu automatyki magazynowej dla Centrum Logistycznego Grupy Tubądzin odpowiada firma Logisystem, legitymująca się szerokim doświadczeniem i sprawdzonymi kompetencjami w zakresie integracji i automatyzacji procesów magazynowych oraz produkcyjnych. Zakres prac Logisystem obejmował analizę procesową, projekt, dostawę, montaż oraz uruchomienie systemu kompletacji zbudowanego w oparciu o automatyczny magazyn paletowy oraz automatyczny magazyn pojemnikowy MiniLoad. Za sprawną pracę układu odpowiada osiem nowoczesnych układnic Swisslog, dostarczonych, zintegrowanych i uruchomionych przez Logisystem. Zapewniają one wydajność na poziomie trzystu palet do i z magazynu w ciągu godziny. Sercem systemu jest nowoczesna strefa kompletacji. Strumień palet z magazynu automatycznego zasila dwanaście stacji kompletacji, które mogą realizować czterdzieści osiem zamówień w tym samym czasie. Stanowiska robocze wyposażono w mechaniczne urządzenia chwytające, umożliwiające podnoszenie i przemieszczanie ładunków o dużych gabarytach i wadze do dwustu dziesięciu kilogramów między paletami. Odpowiednio dobrana geometria wdrożonego układu stacji ułatwia pracę i zmniejsza obciążenie fizyczne, co przekłada się na większy komfort pracowników i dużo większą wydajność pracy. Transport w całym obszarze magazynu zapewnia system przenośników, wind oraz wózków transferowych. W całym systemie jest tysiąc metrów bieżących przenośników paletowych, które w punktach transferowych osiągają wydajność na poziomie około stu siedemdziesięciu palet na godzinę. Nad sprawnością ruchu czuwa zaawansowany system sterowania i dedykowane oprogramowanie przygotowane przez firmę Logisystem. Za prawidłową realizację zadań przez układnicę odpowiada warstwa M F C W C S.
Kompleksową realizację w zakresie konstrukcji regałów oraz podestu przeprowadziła firma Netcon Silesia. Magazyn został wyposażony w systemy regałów paletowych o wysokości przekraczającej dwadzieścia trzy metry. Na piętnastu poziomach strefy składowania zmieści się osiem tysięcy sześćset czterdzieści palet, każda o maksymalnej wadze tysiąca dwustu kilogramów. Waga towaru w pełni załadowanym magazynie przekracza dziesięć milionów kilogramów. Obok strefy składowania paletowego znajduje się system pojemnikowy, tak zwany mini-load, który odpowiada za magazynowanie dekoracji, mozaik i listew dekoracyjnych. Na czterech tysiącach czterystu miejscach zmieści się ponad dwieście tysięcy kilogramów różnego typu dekoracji. Strefę kompletacji z gęstą siecią ciężkich przenośników na palety o wadze jednostkowej tysiąca dwustu kilogramów umieszczono na dwóch kondygnacjach podestu technicznego, który oprócz dużej nośności musiał charakteryzować się większym rozstawem słupów i brakiem stężeń pionowych, które mogłyby kolidować z pozostałymi instalacjami. Po zakończeniu inwestycji możliwości realizacji zamówień grupy Tubądzin zwiększyły się dwukrotnie. Obecnie możliwy jest załadunek ponad dwustu tirów w ciągu jednej doby. Rocznie magazyn może obsłużyć ponad pięćdziesiąt tysięcy ciężarówek. Płytki grupy Tubądzin są dostępne w ponad tysiącu pięciuset dogodnych lokalizacjach na terenie całej Polski oraz w siedemdziesięciu krajach świata. Od prawie czterdziestu lat cieszą klientów, zmieniając oblicza ich łazienek, salonów i kuchni.